Siema widzowie, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy jedli jedzenie, które jest kwadratowe, trójkątne i okrągłe. Zgadzam czy nie?
Totalnie nie. To znaczy kwadrat jest, kółko i trójkąt.
No to dobrze zaczynam. Pamiętajcie widzowie, dobrze zaczynajcie, czyli od subskrypcji i łapki w górę pod odcinkiem.
Dobra, ja chcę trójkąt, bo jestem chłopakiem.
O.
Dominika, możesz wybrać kółko lub kwadrat.
Kwadrat. No.
Kwadrat, to ja biorę kółko i idziemy do pierwszego, sprawdzamy, co mamy. I jesteśmy z powrotem! Zobaczmy, co my tu mamy.
Na mojej
Dawajcie.
Dobra, ja otwieram.
pokojówce jest krem.
No kto by się spodziewał, że to będą Flaming Hot Doritosy.
Nice.
Dawaj, zobaczymy. Te.
I wy musicie zjeść wszystko teraz naraz, tak?
To są przysmaki, było powiedzieć, że po prostu chipsy.
Nie, nie wszystko, nie wszystko, ale trzeba zjeść troszeczkę. No, w sensie nie, właśnie to nie są... No zresztą, otwieraj. No i co, widzisz?
O!
Nie tylko chipsy. Masz troszkę.
Krakersy są super.
I co, zgadza się? Kwadrat, kwadrat, trójkąt, trójkąt.
Zgadza się.
Ogólnie na razie to chyba wygrywam.
Kółko, kółko.
No.
Happy, happy, happy.
Co, nie?
Nie, masz najlepsze.
Git, okej, okej.
Ej, moje to nie są jednak kwadrat.
<laughs> Nie możesz tego jeść, nie jedz tego.
A, bo połamany.
O, by było?
No, to wygląda bardziej jak trójkąt niż jak kwadrat.
Mhm.
Okej.
Dobra, ja mam tak samo, nie? Więc ja muszę też wybrać tylko te, które są okej. Ej, dobra, pytanie. Czy to jest okrągłe, czy już nie? Czy już jest zbyt kwadratowe?
Nie.
Zbyt kwadratowe, tak?
Nie.
Let's go. W ogóle, widzowie, my dzisiaj jeszcze zupełnie nic nie jedliśmy, nie? Wszyscy.
No, no.
Totalnie <laughs> nic.
Pierwszy posiłek o godzinie 22.
A tak naprawdę. My wcześniej nagrywaliśmy odcinek Flaming Hot, więc wszyscy są mega nasyci. Znaczy, ja nie, Igor nie,
Widać po moich palcach, że jedliśmy
No.
ale doma jest.
Mhm.
flaming hoty.
To prawda.
Mhm.
<laughs>
Kolejna runda! To co wybiera? Ja nie mogę.
Proszę, wylosujcie kształt najpierw.
Dobra.
Mhm, dobra.
Kółko.
To proszę bardzo, kółeczko dla ciebie.
Mhm.
Jesteś pewna?
Dobra, tak.
Dobra.
Dobra, to ja teraz chcę kwadracik, bo wcześniej miałem trójkącik.
Proszę bardzo. 3, 4.
4.
Ja robię z tobą.
Uuu!
O, dobre rzeczy macie, a ja?
Uuu!
Nice!
Też dobre!
Uuu! Dobra, dobra.
Yes!
Robimy ranking tych trzech rzeczy. Która z nich jest najlepsza?
Ja tego nigdy nie jadłem. I tego też nigdy nie jadłem.
Ja tego też nie jadłem. To jadłem.
Tego nie jadłeś? Ja wszystko jadłam.
Nie jadłem ani tego, ani tego.
No dobra, to doma. Która jest najlepsza?
Dla mnie?
Mhm.
Ja myślę, że wylosowałam to, co ja lubię najbardziej. W sensie ja kocham.
Ja też.
Ja w Anglii zaczęłam to jeść i jestem uzależniona.
Patrzcie na to. Mega
Ale tego nie możesz, bo
To
knot.
to prostokąt.
jest prostokąt.
<laughs>
Nie no, prostokąt, kwadrat jest okej. Tu masz te kółeczka, czy wszystkie są na pewno okrągłe? No i zobaczmy, czy rzeczywiście ta czekolada...
Ej, zipek, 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 zipek.
Paweł.
O! Kurna!
<laughs>
Paweł, co ty robisz? Masz może jakiś kurczak? <laughs> Nie mamy. Kurde.
Ej, powiedzcie mi recenzja według was najlepszej czekolady, bo każdy z was ma czekoladę i co?
Tego nigdy nie jadłem.
Ale nie możemy spróbować od siebie nawzajem. Ja jadłam wszystkie trzy i ja kocham moje kuleczki, ale tamto też jest dobre.
Mhm. Ja chyba też maltersy najbardziej.
Czyli jest...
No ja najmniej czekoladę chyba lubię z tego.
Dobra, to zróbmy trade'a.
Ej, doma, ale tutaj możesz znaleźć okrągłe.
Zróbmy trade'a.
Zobacz, może znajdziesz, to jest okrągłe, zobacz, to.
Mhm.
Ale ja to już jadłam i to jest pyszne. Ten jest okrągły w miarę.
A ja tego nigdy nie jadłem. Kurde, te królicze babki dobrze wyglądają ogólnie.
No te grześki też są, no nie wiem. I tak moje ulubione to drugie, a to trzecie, dla mnie.
Dobra, ja muszę jednego spróbować. Łamię zasady odcinka chyba, czy nie?
To jest trzecie dla ciebie?
Albo... Dobra, mam pomysł.
Tak, no.
To była najdroższa czekolada. Jak to jest? Czemu najdroższa?
Ale bo każdy się jara tą czekoladą, a ja nigdy jej jakoś mega nie lubiłam.
Dobra, widzowie, jest teraz kwadrat.
Ja najbardziej lubię Milkę.
Lepsze są, no.
Lepsze?
To bym dał na pierwsze miejsce, to na drugie i to na trzecie.
Mhm.
No, królicze bobki wygrywają.
Kurde, chciałbym tego spróbować, ale nie mogę niestety. Idźmy do obiadu.
To co? Kto zaczyna tym razem?
Papier, kamień, nożyce.
3,
3,
3,
4.
4.
4. Dominika wygrała. To
O.
3, 4.
teraz my jeszcze. 3, nice.
A, zawsze przegrywamy wszystko.
Kółeczko.
Co jest?
Dobra, to ja biorę kwadrat, bo jest przy mnie.
Dobra, i teraz tak po kolei. Dominika była pierwsza recenzja.
Uwaga, cyk! O, nice!
Onion ringsy jakieś?
Obiadek.
Onion ringsy i jeszcze mam do nich dipy.
Nice, nice.
I też są okrągłe.
Ale wszystkie takie same!
Doma, pokaż do kamery Onion Ringsa.
Zarąbiście. Mhm.
Jednego onion ringsa.
O, jak to Oh boy.
Ale on pięknie wygląda. Ej, mam
Pycha.
Zipek, jak będzie...
I patrzcie, jeszcze są okrągłe sosiki tutaj w ogóle.
ochotę na to, nie? Mhm.
Niam, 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 niam.
Wszystko się zgadza.
O, okrągłe sosiki, prawda, no.
No, no, czyli możesz też zjeść.
Oni w ogóle mnie nie słuchają, dopiero co przed chwilą to mówiłem.
Ej, Zipek, weź to, weź to.
Przepraszamy.
No.
Dominika, daj rękę, rozstaw palce.
<laughs> O nie. Mama, wyjdziesz. A nie, dobra, nie mówię, bo to będzie dziwne, nie?
It's official. <laughs>
Na Orion Ringsa? Nie zgodzisz się, nie?
Jestem okropna, bo mi się to nie skojarzyło z pierścionkiem.
Wracając do recenzji, teraz Igor.
Ty. Dobrze.
Dobra.
Uuu, ej, ogólnie wczoraj to jadłem pierwszy raz w życiu. Totalnie teraz, tak, o dobra. Wczoraj to jadłem...
<laughs> Wszyscy rozumieją, nie?
<laughs> Tak.
No, wczoraj ogólnie pierwszy raz w życiu to jadłem i teraz akurat się trafiło.
Ej, co jest?
Ale to jest jakiś rectangular.
Czemu to nie jest kwadratowe? Przecież to zawsze jest kwadratowe.
Dobra.
Czemu nagle nie jest?
Dlaczego? Dobra, już jest.
Jest? No dobra, w sumie jest, no.
No. Jest.
No bo to takie powinno być właśnie, no.
Weź może uderz trochę o talerz.
Dobra, zobaczmy, co ja mam.
Kuritosy. Czyli to jest jakiś taki KFC tcheme jedzenie.
Kurito. Też tu... Tak wychodzi na to.
Nice.
Ale jest trójkątny.
Życzę wam smacznego.
Mmm.
Ogólnie mi nie smakuje. W sensie pierwszy raz jem kurito z KFC i jest średnie. Super strasznie. Jedliście kiedyś to?
Mhm.
Jadłam.
I co, dobre?
Mega dobre.
No, na reklamach zapowiadali, że jest super, a było w środku mało składników.
O, to musi być ciepłe.
No niestety, widzowie, właśnie to jest wszystko zimne, nie?
Mhm.
Mhm.
I co, dobre czy niedobre?
No to nie jest wina jedzenia, tylko ktoś nie umie kupować po prostu.
Mhm.
No.
O, jeszcze nie jadłem.
Ja tobie najbardziej zazdroszczę, masz chyba najfajniejsze.
Znaczy wiesz co, to jest w sumie takie duże kurito.
Nie, moje jakby było ciepłe, to by było najlepsze.
Onion ringi?
No nie, ale nie najesz się tym.
To jest cebulka.
No.
Ale nie najesz się.
Nie no, Hot Pocket ogólnie wygrywa. Za dobre to jest.
Mhm. To jest generalnie jedyna rzecz, widzowie, którą kupuję w KFC i co mi smakuje jakby, nie? I czas na owoce! Wcale nie widać, co ja mam, co jest grane. Znaczy, ja tego nie mam, bo wy wybieracie oczywiście pierwsi.
A.
A znowu papier, kamień,
Bierzecie, co chcecie.
Ja mam kwadrata.
nożyce, czy jak?
Róbcie, co chcecie.
Teraz zagramy w marynarza.
Dobra.
Jak to się gra?
Nie wiem, nigdy nie grałem.
Kto ma dłuższego palucha, ten wygrywa.
Dobra.
3, 2, 1, go.
To ja przegrałam.
Ja mam takiego.
Ja mam takiego.
O mojego nawet nie widać.
Nice.
Ty masz najmniejszego.
<laughs> Dominika, przegrałaś.
<laughs> To chyba miałem ostatnio, co nie? Dobra, to biorę to.
Okej.
Dobra.
Trójkącik.
Kółeczko.
Doma, co wybierasz? Trójkąt czy kwadrat? O.
Ja bym chciała to, bo nigdy tego nie jadłam.
Ej, co może być kwadrat tutaj? Czekaj, to są owoce i jakieś takie roślinność pewnie.
Cube Berry z Pokemonów.
Stary, ja nie wiem, co to jest.
No, ja też... Ty chcesz to?
Nie wiem, jak to zjeść, ale będzie mi się fajnie to jadło.
Dobra, wszystko jasne. Uwaga, kwadrat i...
Uuu, kwadratowy arbuz.
Arbuz. Kwadratowy arbuz.
Mega cool.
Squarebus.
Fajne.
Takiego nigdy nie dostaniesz, nie?
Dobra, tutaj pani...
Ciekawe, co ma Dominika.
Uwaga, co to jest?
Sok, to byś znał.
Aloes!
Ej,
Jaki wielki.
Mhm, zarąbiste.
to się tak je po prostu.
Wielki liście lasu, nie wiem.
Ej, Dominika.
Nie wiem.
Ja nigdy tego nie jadłam, nie wiem, jak to zjeść, możecie mi podpowiedzieć.
Dobra, ja się tutaj.
Ja też nie wiem, ale sprzedawali na owocach.
O, bony, ej, ale dobra.
O to w tym chodzi, no.
Ej, to jest fajne.
Tak.
O, man, pokaż, pokaż.
Co jest grane, pa?
Yummy.
Ej, co ty gadasz? I myślicie, że to się tak nam...
Nie, nie, patrz, teraz oderwijcie to, tak, zerwijcie to z góry. No, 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 tak.
Tak? A, to kuje!
Dobra, myślicie, że to można... A, ja nie mogę tego jeść, zapomniałem.
Ty nie możesz, ja mogę.
O, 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 o.
Sorry. Było blisko, ale się nie udało.
Śmiało.
Jak się ciągnie, co jest gra?
O fu!
Co?
No fu, to nie jest dobre.
Niedobre? A można to jeść w ogóle? Ja nie wiedziałem.
Ja otwieram kółko. Uuu, nice.
Kółko, że ananas jest okrągły.
Tylko jak ja to otworzę teraz, poczekajcie sekundę.
No. Co jest grane? Co to było?
Dobra.
Ej, nie, nie palcem, stary.
Nie, nie!
Nie palcem, dobra.
Masz tu nożyczki.
Potniesz się.
Doma, co jest? Ty plujesz tam?
Czekaj, idę robić update.
Niedobre to jest aż tak?
To się ciągnie jak taki wielki glut niekończący się w gardle i musiałam to wyciągnąć aż z żołądka. <laughs> To było obrzydliwe.
Nie chciałem tego wiedzieć. Idę robić update.
W ogóle to nie idzie, wiesz?
O kur... ała.
Piotrek wszystkim otwiera jedzenie.
No.
Ja nie wiem.
Dźgnąłeś się.
Dźgnąłeś się?
Wiecie co? Żeby nam się nic nie stało. <laughs> To może przejdźmy do kolejnej rundy, co? Widzowie, zobaczcie, jak ja mam pięknego plasterka. Dzięki, Doma. Ale wybieraj.
No.
Za to możesz sobie wybrać, które jedzenie jest twoje.
A mówił...
Dobra, a wiadomo jaki rodzaj? Jaka kategoria?
Kategoria...
No to nie miałam chyba jeszcze...
Kategoria świnki morskie.
A nie, miałam przed chwilą trójkąt, ale no nie, to nie chcę.
A, wiem! Żelki! Nie pamiętam.
Ja zostanę przy kwadracie, bo trójkąt
Kwadrat?
No to ja zostanę przy kółku.
mi ostatnio nie smakował.
No dobra, to ja zmieniam.
<laughs>
Kurde.
Żartuję. Dawajcie wszyscy na 3, 4.
3.
3, 4!
Uuu.
Poczekajcie, po kolei, po kolei.
O, let's go!
Co my tu mamy?
Okej.
Mamy frutelle. Akurat tych miałam najwięcej.
Zipek, teraz ty. Co ty masz?
To na jutro.
Ej! Nie! Tych miałam najmniej!
Co?
No, bo są najlepsze. Ja mam, zobacz, coś nowego zupełnie. Widzieliście to kiedyś?
Uuu, pizzunia?
Ja tego na przykład nigdy nie widziałem jeszcze w sklepie. To jest chyba nowość jakaś. Tego się nie da otworzyć!
Dobra.
Jakie dziecko miałoby sobie
Dobra, jak on tutaj
Take
poradzić?
walczy, widzowie, zobaczcie, ja mam tu uśmiechniętą buźkę.
your time.
I właśnie ja mam
O.
O, stary, ale to wygląda jak buzia klauna.
uśmiechniętą buźkę, jak zostawicie lajka, to właśnie taka buźka jest, więc zostawcie lajka.
Ej, nie mów tak, stary.
Słuchajcie, ten żelek się normalnie tak lepi. Jest taki dziwny, zobacz.
Nice.
Fajny.
Dobra, spróbuję go.
To jest ten, może to jest niejadalny, tylko ten, co rzucasz do sufitu i on się trzyma.
Dawaj. Jak się czujesz, Zipek? Jak się czujesz?
On jest mega dziwny.
Mega dziwny.
Mhm. Chcecie w ogóle? Masz, Wiktor. No i jesteśmy w lodach! Co chcesz? Kółeczko, trójkąt lub kwadrat, ale musisz zgadnąć. Jeżeli zgadniesz, to wtedy dostaniesz.
To ja strzelam w trójkąt i strzelam, że będzie jakiś rożek.
Okej, trójkąt i jakiś rożek.
To było dobre do przekminienia.
No, doma.
No.
Ja bym obstawiała, że kółko i kolisty lód to pewnie jakieś Oreo.
Ty nie musisz
Oreo, o, no, też to myślałem, tak.
Jakieś ciasteczkowe.
Ej, jest jeszcze taki lód Ferrero Rocher teraz. Albo Chupa Chups, czajcie? Taki
O, ten chupa chups jest
A, jest.
w żabkach, nie?
zarąbisty, jest mega dobry, tak.
No, jest taki okrągły. Otwieramy, dawaj.
Tak.
3,
Zobaczymy, co ty masz.
O, no, czyli miałem rację.
4, o, jest rożek.
Do KitKacik jeszcze.
Rożek. No, najlepszy.
Teraz ja? Uuu, kaktus, ale też ciasteczkowy.
Dziwny, nie? Nie widziałem nigdy takiego kaktusa.
Kółeczkowy?
Pierwszy raz w ogóle w życiu widziałem takiego kaktusa.
O.
To się, wiesz, że się lody odwrotnie je?
Właśnie nigdy nie wiem, o co chodzi.
Co ty zrobiłeś?
O, tak się nie je.
Nie wiem zawsze, czemu są w ogóle tutaj to jest otwarte, bo zawsze ten wafelek jest łatwiej jeść niż ten, co nie?
Ja go nie znam.
Okej.
Ej, zarąbiste, no i jest okrągłe.
Fajny i jest okrągły.
Ciekawe, czy jest smaczne.
Nie wiem, jeszcze go nigdy nie jadłam, tak szczerze.
Zobaczmy, co ja mam. I najbardziej legendarne lody.
Masło, masło.
Masło?
Mhm.
Ej, masło!
Ej, jak nie pamiętałem, że ona jest aż tak leciutka. No jest prostokątno kwadratowe.
Ej, wy wiedzieliście, że to się gryzie, a nie tego wafelka? Wiedzieliście o tym?
Doma, powiedz szczerze, czy to jest lepszy kaktus, czy lepszy jest ten normalny, tradycyjny, wiesz, co każdy je?
To są zupełnie dwa różne kaktusy, ale bardzo dobre.
Mhm.
To jest smak marakuja i truskawka.
A który lepszy? A który lepszy?
Nie, to jest lepsze. Ja lubię w ogóle tak lepszy niż kaktus.
To jest lepsze?
Mhm.
Wait, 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 wait,
Wait, co?
Lepsze.
wait, wait.
Serio?
Lepsze niż kaktus.
Nie, nie
No pewnie.
Lepsze.
uwierzę w to nigdy.
Ja też nie.
Nie, bo u mnie nastąpiła degradacja. Teraz od kiedy powstał lód Gen Z, to lód kaktus jest dla mnie Naprawdę.
Lód Gen Z jest Zarąbisty, to prawda. I nie płacili nic, żeby nie było.
Witam w kolejnej rundzie. Nie jest tutaj niebieski, zielony i różowy. Kolor.
Generalnie ta runda, mam wam mówić czy nie?
Dawaj, wal.
Płatki.
Dobra.
Płatki.
Płatki róż?
To ja biorę sobie to. Zaraz wam powiem dlaczego. Ty, nie wiem, czy chcesz kwadrat, czy nie chcesz kwadratu?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No to bierz kwadrat.
Już jak tak idzie, to już niech będzie.
Tu będą Cini Minis na pewno.
To ja chcę!
Dobra, no to dawaj.
A tu?
Ja...
Tu będą Cini Minis na 100%.
A tu? A tu?
Nesquiki albo Cookie Crisp.
Jakiś cereal, coś tam.
Albo Cini, albo
Cereal, no.
Cereal. Co to jest cereal?
Cheeriosy. Cheeriosy jeszcze są.
Cini Minis, nie. Jak one się nazywały? Były takie.
Nesquik.
Cheeriosy.
Nesquik?
Chocapic. Chocapic. Nie.
Cheeriosy.
Cheeriosy!
Cheeriosy,
Bez kitu. A ty
Dobra,
Cheeriosy, ja...
mówiłaś cały czas o Cheeriosy?
czas się skończył. Otwierać.
Tak!
I nikt nie słyszał?
Od pół godziny.
Dobra. O kurde.
O kurde, ale Micha.
Ja mam królicze bobki.
Chocapic!
Uwaga, teraz ja.
<laughs>
Co?
Musi to być to.
Ta.
Jest.
No i jest
Ej, one są
Lubię te płatki.
Cini Minis.
mega dobre, to jest smak mojego dzieciństwa.
Zgadliście? Tak, one są
Też je uwielbiam.
Sorry, Doma.
zarąbiste.
Zarąbiste są.
I zobaczcie na to. Zgadnijcie, jakie są trójkątne płatki. Jeżeli ktoś zgadnie, dostaje ode mnie stówę w tym momencie.
Ja obstawiam, że nie będzie w ogóle płatków.
Stówka.
Trójkątne?
Dosłownie teraz stówkę daję.
A to mogą być połamane moje?
Nie, nie mogą być takie.
Kwadratowe? Nie, bez oszustwa.
Ja nie wiem.
Będzie jeden duży płatek, obstawiam.
Dobra, słuchajcie. Nie ma płatków, które są trójkątne!
Ej, dobrze powiedziałem, dobrze!
Co jest?
Igor dostaje stówę.
Nice!
Dlatego to są płatki, które wymyśliłem ja. I dzisiaj spróbujemy i zobaczymy, jak smakują.
Będziesz jadł Doritosy z mlekiem?
A to dawaj, dawaj całą, dawaj, wsypuj, wsypuj, pokaż im.
To nie są Doritosy, to są Flaming Hoty. I to jest najwspanialsze w tym wszystkim.
O kurczę. Dobra, próbuj, bo jestem ciekawa.
Dobra, uwaga. To jest zajebiste. To
Tak?
Tak?
jest zajebiste. Mhm. This is...
O!
Mhm.
O nie!
Mhm, mhm.
Ale no dobra, lubię też Cheeriosy.
To jest mega dobre.
Jest 8 sierpnia, godzina 21:23. To my to wymyśliliśmy. Dobra, Dominika, trzymaj.
Już nie da się. Niech będzie,
Igor, Miki, trzymaj.
Ale nie możemy.
wyjątkowo. Nie no, wyjątkowo w tej rundzie pozwalamy.
Mhm.
Widzowie,
Ale weźcie
Dobra.
pozwolilibyście.
wszyscy naraz weźcie.
Bo to jest...
Okej.
Słuchajcie.
I śmiało.
Ej, to jest serio dobre.
Kolejna runda! Rybka.
Ja chcę to.
Aha.
Dobra, Igor został przy tym.
Dobra.
<laughs> Ja zostaję.
Ja chcę to.
Ja mam kwadrat.
Ale ty jesteś teraz... Nie, to ja.
Boję się kwadratowej ryby.
Dobra, gotowi?
Kurde, ja się boję każdej ryby.
Ty będziesz miał pufferfish, pufferfish, dobra.
3, 4. <laughs>
Aż odleciałem. O, nice,
Jak ty...
Prot?
szprot.
Z której strony to jest trójkątne?
Widzowie.
Ogólnie to chyba każda ryba jest trójkątna.
Nice.
Ej, ale zarobiste to jest.
Uuu,
Oj!
<laughs> Ale to jest pyszne, stary.
cudnie! Dawaj.
Nie no, jest trójkątna, no.
No.
Tylko jakby się nie rozwalała.
Jest, widać ten trójkącik, co nie?
No jest.
No jest trójkącik, no.
Widać ten potencjał.
Starała się.
Oj.
One się strasznie rozwalają zawsze, no.
Ojoj, biedna.
Czemu?
Całe! Co ty?
No jedz, szproty są dobre.
Przecież to jest pyszne.
Dobra, przechodzimy do zipka.
Nie? Nie?
No, dobra, to nie jest złe.
Dobra.
Takim pasztet trochę.
Zobaczmy w takim razie. U mnie jest... No, koreczki.
O, koreczki!
Nice. To mi się podoba, uwaga.
Każdy kocha koreczki. Uuu, z cebulką.
Ulala, ale one są piękne w ogóle.
Uuu, oj, to jest fajne.
To jest mega git.
To bym wolał.
Tylko uważaj na kijek.
Jak myślicie, no właśnie, z kikiem czy bez?
Nie no,
Dobra, raz śmieć.
Bez.
wypluj kijek.
Dobra, nie ma kika. Twoja kolej.
Doma.
Boję się kwadratu. Co to jest?
Kalmar.
Kalmar, fuu.
Co?
Dawaj, Doma.
Dawaj.
Make it quick.
O, to jest w puszce. Ej, dobra, pachnie dobrze.
Co?
Ojoj.
Chyba niedobre, bo aż oczy takie latają.
Ojoj. Ojoj.
Obrzydliwe. Dobra, idziemy do kolejnej. Idziemy do kolejnej.
Ojoj.
Zapomnijmy o tej rundzie po
Dobra.
Tak, tak.
prostu. Dobra, teraz czas na szybką rundę, dawajcie, dlatego że to jest przedostatnia.
Tak, szybka runda, szybka runda, dobra.
Kółeczko.
Ja mam taką bułkę, że dostałem, on ma pączka.
Ja mam donata, zobaczcie, jaki jest okrągły, wow!
Ja mam kwadratowy chleb!
Dobre.
Ale on jest to, zarąbisty, a ty?
Zajebiście!
Dobre, moje jest dobre. Dobre, smakuje ci?
Ale dobre. Mhm, dobra.
Tak, smakuje, smakuje,
Dawaj naraz, naraz, naraz.
Dobra, na raz.
smakuje.
Idziemy do kolejnej rundy.
Dobra, idziemy, elo, elo.
O. Widzowie, musimy wam się do czegoś przyznać. Nie jesteśmy dumni z tej rundy. Po prostu pracujemy już teraz w tym momencie 11 godzinę, a przed nami jeszcze jeden film, dlatego że chcemy jak najwięcej dla was nagrywać. Subskrybujcie kanał Zipek, a teraz już wszystko będziecie wiedzieć, o co chodzi. 3, 4.
Juhu!
To miała być ostatnia runda, mieliśmy to podgrzać, ale wszyscy się bardzo śpieszą i zostały zamrożone produkty. To są generalnie kulki ziemniaczane. One są mega zarąbiste, jeżeli ich nigdy nie jedliście, to sobie spróbujcie.
One są zarąbiste, jak są podgrzane.
Tu mamy pizzę oczywiście w kałeczkach, no i ten.
Oj.
Nie da się tego ugryźć.
Na pewno?
Nie da? Serio?
No, wolę nie ryzykować dentystą.
Ale to było obrzydliwe, dobra. Widzowie, to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Subskrybujcie kanał, odcinki co drugi dzień. Cześć!